Dobra. Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu Pogoń Lębork Jaguar Gdańsk. Na, po, na początku opinię po spotkaniu poproszę trenera gości, pana Marka Szutowicza. Czy remis jest wynikiem sprawiedliwym dzisiaj?
Znaczy myślę, że z przebiegu meczu jedna i druga drużyna stworzyła swoją sytuację, która mogła być piłką meczową. I, i tak jak my w pierwszej połowie mieliśmy kilka takich sytuacji, które no, nie ukrywam, że mogliśmy lepiej, lepiej rozegrać, to, to, to w drugiej połowie taką jedną sytuację mieliśmy klarowną, gdzie, gdzie no, nie udało się bramkarzowi czy zawodnikowi naszemu pokonać bramkarza i, i, i Pogoń też miała swoją okazję. Mecz remisowy uważam, że, że no jest zasłużony remis dla dwóch stron, bo, bo, bo może my lepiej piłką operowaliśmy, prowadziliśmy grę, ale nie do końca z tego wynikało. Zabrakło może troszeczkę dokładności w ostatnim podaniu i, i może, może byśmy mogli się pokusić o zwycięstwo, aczkolwiek uważam, że na tak ciężkim terenie, jaki jest Lębork, jest to dla nas cenny punkt i, i no szkoda, no, ale udało nam się zrewanżować za, za zeszły rok, gdzie przegraliśmy, dostaliśmy swoją lekcję, przegraliśmy cztery jeden, więc widzę zdecydowany progres w moim zespole i, i, i cieszę się, że z tak ciężkiego terenu, jakim jest Lębork, wywieźliśmy cenny punkt, ale swoje sytuacje mieliśmy i szkoda, ale to był mecz do jednej bramki i, i, i jeżeli my byśmy strzelili tą bramkę, to wydaje mi się, że byśmy dowieźli to do końca. Jakby Pogoń zdobyła bramkę, to też myślę, że też by zakończyło się to zwycięstwem Pogoni. Tak jak mówię, mecz yy, myślę, że dla mnie trenersko yy, mi się podobał, jeżeli chodzi o organizację gry, o, o, o grę w defensywie mojej całej drużyny. I tutaj jesteśmy zadowoleni, że zagraliśmy na zero z tyłu. Zabrakło troszeczkę może kreatywności z przodu, ale uważam, że, że mecz mógł się dla koneserów piłki nożnej na tym poziomie mógł się podobać.
Dziękuję bardzo. Trener Pogoni Waldemar Walkusz. Panie trenerze, co o dzisiejszym meczu można powiedzieć?
No myślę, że trener tak doskonale podsumował to spotkanie dzisiejsze, że tutaj nic dodać, nic ująć. Zgadzam się dokładnie, e, tak też widziałem to spotkanie w ten sposób. E, biorąc pod uwagę tych sytuacji takich e, ciekawszych, myślę, że Jaguar może miał jedną, dwie więcej jak my. E, aczkolwiek to wszystko było po takich walkach w futbolu karnym walczone ciężko i, i no nic nie wpadło. Taką, myślę, dosyć czystą w drugiej połowie miał Kosmyk, gdzie złożył się do przewrotki. Myślę, że gdyby głową ją zaatakował, mógł to dokończyć bardziej i bardziej skutecznie. No ale cóż, nie wpadło i tak jak trener powiedział, to takie trochę piłkarskie szachy. Też taktycznie było widać, zespół poustawiany, jeden i drugi. Tutaj przede wszystkim zależało chyba jednemu i drugiemu zespołowi, żeby nie stracić bramki i to, to było takie widoczne. Czekaliśmy my jak bokser, myślę, przyczajony, tak samo, tak samo Jaguar wyglądał w drugiej połowie, im bliżej końca to też już bardziej spokojnie. Wydaje się, że, że oba zespoły szanują ten punkt i, i myślę, że trzeba go przyjąć z pokorą, cieszyć się z tego, co Osiągnęliśmy. Ja tylko powiem, że przyjechał do nas chyba najlepszy zespół w tej rundzie, jaki tutaj był w Lęborku i naprawdę to nie przypadek, że Jaguar tak gra w tej rundzie, bo, bo naprawdę bardzo, bardzo solidny zespół. Widać to, że to jest drużyna, a, a nie zlepek pojedynczych ludzi. To myślę, że bardziej wyrównany zespół nawet jak nasz na, na poszczególnych pozycjach, dlatego też ta gra momentami wyglądała dużo lepiej i te akcje były płynne, składne, także gratuluję trenerze zespołu. No cóż, przyjmujemy z pokorą ten punkt. Życzę powodzenia dalej w następnych meczach.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Okej. Chciałem zapytać o ustawienie jeszcze trenerze. Dzisiaj zagraliśmy w takim nieoczekiwanym ustawieniu po prawej stronie Formela, z przodu Kostuch, czyli obrońca taki nasz yy, typowy. Czy to się sprawdziło? Czy to będzie kontynuowane w następnych meczach?
To trzeba przeanalizować jeszcze. Ja cieszę się, że taką decyzję podjąłem przed tym spotkaniem, bo przynajmniej Kosti starał się podjąć równorzędną walkę. Przepraszam, nie pamiętam nazwiska tego zawodnika z piątką.
Adaś Prusaczyk, nie, Maciek Pietruszewski. Ten wysoki to Maciek Pietruszewski i Adaś Prusaczyk.
Tak, tak. No, bardzo ciężko im, e, znaczy Kostiemu było walczyć z nim, a, a gdyby był tam jakiś inny zawodnik, nawet Artur Formela, który jest dosyć wysoki, ale jednak masy tej nie ma takiej, to myślę, żebyśmy z przodu jeszcze mniej mogli zrobić. A tak, no, no ta walka, myślę, przyniosła tam efekt, że, że to nie było tak, że się odbijaliśmy tylko od muru, także stwarzaliśmy, no Kosti miał zgrywać te piłki, tam były dwa takie momenty, gdyby Artur wystartował szybciej do piłki, to mógł się znaleźć w zdobytej sytuacji po zgraniu Kostiego, ale tak jak mówię, przy tych zawodnikach Jaguara było bardzo ciężko cokolwiek z przodu zrobić, dlatego myślę, że Kosti zdał egzamin na tej pozycji w tym meczu.
A ja dołożę od siebie, że, że taki zawodnik jak Kostuch to w tej lidze to sobie poradzi na każdej pozycji, a przy swoich warunkach fizycznych, poza tym, że, że sprawnościowo jest na wysokim poziomie, a umiejętności piłkarskie to ma i tego nie straci, więc to myślę, że to może być trafna decyzja trenera, bo, bo, bo z tyłu zespół też grał solidnie i, i, i na pewno jeszcze kilka bramek do końca sezonu, do końca tej rundy jesiennej trafi, bo, bo, bo jest to solidny zawodnik na tą ligę i, i wyróżniająca się postać w tej całej czwartej lidze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję jeszcze raz, powodzenia trenerze.